Cześć, słuchasz właśnie pierwszego odcinka podcastu John Doga. Nazywam się Renata Haraj i jestem pasjonatką zwierząt oraz właścicielką kudłatego karmela. Na co dzień zarządzam firmą John Dog, a w najbliższych audycjach usiądę za mikrofonem, by porozmawiać z ekspertami o zdrowiu, wychowaniu, pielęgnacji i żywieniu czworonogów. Jeśli szukasz sprawdzonej wiedzy o psach i kotach, ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam do słuchania. W dzisiejszym odcinku moim gościem jest Paula Gumińska, zoofizjoterapeutka, z którą porozmawiam o aktywności fizycznej psów. Skupimy się przede wszystkim na szczeniakach, na tym, ile ruchu potrzebują, jakie treningi są dla nich najlepsze i na co trzeba zwrócić uwagę, żeby nie wpłynąć negatywnie na rozwój takiego młodego psa. To właśnie te i inne zagadnienia rozjaśni nam dziś Paula. Cześć Paula.
Cześć, dzień dobry.
No to co, przechodzę od razu do pierwszego pytania. Cieplejsze dni, w końcu słoneczna pogoda i to wszystko zachęca nas do tego, żebyśmy spędzali czas z psem na świeżym powietrzu. Wiem, że niektórzy z nas mają nawet bardziej ambitne plany, wiesz, myślą o bieganiu, o jeździe na rowerze. Może chcą wybrać się na naprawdę taką długą wycieczkę. Czy takie plany są na pewno odpowiednie dla szczeniaków? Powiedzmy, że tak, jesteśmy już po tych najważniejszych szczepieniach, po pierwszych szczepieniach, czyli problem kwarantanny nas nie dotyczy, jest za nami. Kiedy możemy zaczynać te aktywności i jak to zrobić?
Ja wyjdę od takiej informacji, że aktywność fizyczna jest zdrowa i potrzebna dla każdego organizmu, tym bardziej dla psów i psy w ogóle zostały stworzone do ruchu, o tym musimy pamiętać. Natomiast to, o czym najczęściej zapominamy, to to, że to musi być dostosowana aktywność fizyczna do wieku i możliwości naszego psa. W przypadku szczeniaków ja to, co najczęściej zalecam, to są po prostu spacery. Uważam, że spacery mają bardzo dużo takich profitów i w rozwoju fizycznym i psychicznym szczeniaka, więc będę gorąco do tego zachęcać podczas każdej naszej <laughs> rozmowy, która będzie dotyczyła gdzieś tam aktywności fizycznej szczeniąt. No i w przypadku szczeniąt ważne jest też to, że one w przypadku eksplorowania środowiska też socjalizują się od razu, zapoznają się z otoczeniem, wyrabiają sobie jakieś tam reakcje na bodźce. Natomiast, żeby to było bezpieczne, to rozpoczynajmy od spacerów takich do 20-30 minut i w łatwym terenie, czyli nie wybierajmy się ze szczeniakiem od razu gdzieś w góry, na plażę. To są takie tereny, które wymagają przygotowania fizycznego. No i ja też jestem bardzo ostrożna z dużymi szaleństwami i dużą ilością zabaw z innymi psami. Tam się dzieje bardzo dużo niefajnych rzeczy i to i właśnie behawioralnie, o czym pewnie już część naszych słuchaczy gdzieś tam się z tym spotkała, ale też fizycznie. Tam w trakcie zabawy między psami takiej intensywnej, jeszcze z niedostosowanym na przykład kumplem, Dzieje się bardzo dużo brzydkich rzeczy. Nagłe zwroty, skręty, psy mogą wpaść w dołek, mogą się gdzieś zderzyć. Więc ja takie zabawy albo bardzo fajnie, mądrze dobieram towarzystwo, no i też limituję czasowo. W przypadku spacerów, jeśli dobrze dobierzemy teren, dobrze dobierzemy czas tego spaceru, jest dużo mniejsze zagrożenie jakimiś problemami. I warto też powiedzieć, że jeśli na przykład będziecie się wybierać na jakiś dłuższy spacer, to, że mamy szczeniaka, nie musi nas ograniczać w życiu, to można też rozważyć czasowe noszenie go, żeby mieć jakiś plecaczek, jakąś torbę transportową, czy po prostu na ręce zabrać takiego malucha. I na przykład po 15-20 minutach, kiedy on maszeruje na własnych łapkach, później z 10-15 minut go ponieść. W przypadku na przykład psów lękowych albo psów w takim intensywnym okresie wzrostu, kiedy są różne fazy takie rozwojowe, to też fajnie im pozwala zapoznawać się z otoczeniem bez konieczności nawiązywania interakcji na przykład z obcymi, więc jak najbardziej możemy zrobić dłuższy spacer, tylko wtedy po prostu czasowo tego szczeniaka sobie gdzieś tam bierzemy pod pachę, jak ja to mówię. Najbardziej krytyczny okres, na który musimy zwrócić uwagę, to jest okres wymiany zębów i tutaj z reguły powyżej 4. miesiąca życia ten okres się rozpoczyna. I tutaj na pewno jak mieliście szczeniaka albo gdzieś tam mieliście styczność, to to jest ten czas, kiedy mówi się o tym, że szczeniak ma każdą nogę w inną stronę. Potyka się na prostej drodze. Bardzo często w przypadku ras niektórych na przykład mamy klapnięte uszy wtedy, bardzo luźne nadgarstki i w tym okresie ja zalecam ograniczenie intensywnej aktywności fizycznej.
Na jak długo ograniczamy?
Ja ograniczyłabym do momentu wymiany zębów, czyli jak już pies ma komplet nowych zębów i często to się wiąże z tym, że troszeczkę hamuje się intensywny wzrost. Czyli jest taki moment, kiedy pies bardzo mocno przybiera na wadze i bardzo wzrostowo się rozwija. Później jest ten moment zahamowania i w tym okresie możemy troszeczkę znowu tej aktywności zwiększać. W tym okresie, kiedy jest wymiana zębów, to w ogóle bym uważała na przykład na rzucanie zabawki, bo hamowania, zwroty, takie duże obciążenia na stawy mogą niestety prowadzić nawet do jakiejś deformacji, jeśli to jest powtarzalny wysiłek dla takiego psa. No i o tym też pewnie część z Was słyszała, że płytki wzrostu są w kościach długich u psów. To jest takie miejsce, które naturalnie kostnieje z wiekiem. W tym miejscu kość przyrasta na długość. I mówi się o tym w świecie fizjoterapii psiej, że do momentu zamknięcia się płytek wzrostu nie powinniśmy poddawać szczeniaka takim celowym treningom siłowym, wytrzymałościowym. Z reguły to jest mniej więcej między 12 a nawet 24 miesiącem u dużych ras. Czyli wcześniej to jest przygotowanie głównie ogólnorozwojowe. To nawet ortopeda może na zdjęciach RTG ocenić, czy te płytki są zamknięte. No i wiadomo, jakby jak szczeniak kończy rosnąć, to jest większa szansa, że już ten kościec jest gotowy.
A co się może w ogóle wydarzyć, jeśli rzeczywiście rozpoczniemy ten intensywny trening za szybko? Do jakiego okresu treningi wytrzymałościowe powinny być zakazane? Właśnie do momentu, kiedy te płytki rosną?
Tak naprawdę, jeśli za szybko rozpoczniemy taki, można powiedzieć, trening już sportowy, czyli będziemy dozować aktywność fizyczną z myślą na przykład o kształtowaniu wytrzymałości albo siły, to możemy doprowadzić do problemów z układem ruchu, do przeciążeń. Jeśli nasz pies ma jakieś genetyczne predyspozycje do schorzeń układu ruchu, to niestety to jest też sprzyjająca sytuacja, żeby wywołać objawy. I tutaj jakby najczęściej mówi się o takim podziale na urazy nagłe właśnie i przeciążeniowe. W przypadku małych piesków często zdarzają się nawet złamania kości. I no to taki uraz nagły, musicie sobie uświadomić, że wyłączy waszego szczeniaka z jakiegokolwiek ruchu, na przykład na 4-6 tygodni. Czyli wyobraźcie sobie, że naszego małego dzikusa musimy 6 tygodni trzymać na smyczy i nawet nie pozwalać mu w domu się poruszać. No więc ja zawsze mówię, że lepiej zapobiegać takim sytuacjom. I kiedy możemy zacząć? Tak naprawdę dobrze jest skonsultować to z fizjoterapeutą albo psim ortopedą, który może ocenić, czy nasz pies już jest gotowy na większe obciążenia. Mówi się, że takim punktem orientacyjnym jest moment, w którym pies przestaje rosnąć. Czyli jeśli na przykład mierzymy naszego psa wzrostowo w kłębie i przez powiedzmy już miesiąc, dwa jest stabilizacja tego wzrostu, to możemy z uproszczeniem przyjąć, że powoli można takie intensywniejsze treningi zaczynać. No w przypadku, tak jak też wspomniałaś, treningów wytrzymałościowych, czyli jeśli na przykład ktoś chciałby biegać z psem jakieś dystanse, to trzeba pamiętać o tym, że układ oddechowy tam bierze dużą rolę w wytrzymałości, no a klatka piersiowa, płuca też bardzo długo się rozwijają, więc możemy już wtedy zaczynać, ale zawsze trzeba pamiętać o tym, żeby prowadzić ten trening wtedy progresywnie, czyli rozpoczynać od małych obciążeń po prostu.
Czyli co, jeśli jesteśmy właścicielem powiedzmy takiego 5-miesięcznego szczeniaka, to tylko spacery nam zostają?
Spacery to po pierwsze, po drugie spacery, a po trzecie spacery, <laughs> ale jak najbardziej możemy już sobie też włączać jakieś ćwiczenia. I po pierwsze pamiętajcie o tym, że jeśli nasz pies ma problem z przywołaniem, a ten okres, który podałaś, taki 5., 8. miesiąc, to często jest taki okres, kiedy różki zaczynają wyrastać naszemu maluchowi.
Bunt trzylatka u dzieci.
<laughs> Tak, dokładnie. I wtedy warto też się zaopatrzyć w linkę treningową, żeby po prostu mieć nad naszym psem kontrolę, żeby nic się nie wydarzyło. Natomiast co oprócz spacerów? Ja jestem zwolenniczką wprowadzania już psa w takie sytuacje szkoleniowe, ale bardziej pod kątem rozwijania naszego psa, jego psychiki, żeby nauczył uczyć się, bo to wcale też nie jest takie oczywiste. I tutaj z pomocą może przyjść dobra psia szkoła, dobry psi trener, który nas przeprowadzi przez taki proces. Można też w domowym zaciszu się pokusić o naukę różnych sztuczek prostych, zacząć od jakichś podstawowych. I tutaj akurat też nagrywaliśmy odcinki z takimi treningami ogólnorozwojowymi, więc śmiało takimi rzeczami można się posiłkować. No i jeśli pies lubi to, jeśli ma popęd łupu, to ja wprowadzam też po wymianie zębów zabawę zabawkami.
Ograniczam tylko rzuty i aporty i to jest mega istotne, bo bardzo często mam pacjentów właśnie młodych, młodych pacjentów, czyli psy, szczeniaki, <laughs> które bardzo dużo aportują piłkę. Ja raczej polecam zabawy w przeciąganie, w szarpanie. Możemy dawać psu wygrywać, uczyć go aportować tą zabawkę, tak żeby on też się dowiedział, że ta zabawa najfajniejsza i najlepsza jest przy nas, przy człowieku i z nami. I to spokojnie też już można sobie wprowadzać. Jedyne, na co bym zwróciła uwagę, jeśli mówimy o sesjach szkoleniowych i o sesjach zabawy, to ja bardzo u szczeniaków limituję czas i wolę zrobić na przykład 3 sesje po jednej 2 minuty niż jedną 15-minutową. To też wynika z zdolności koncentracji takiego malucha, więc nakłaniałabym Was do tego, żeby nawet nastawiać sobie stoper na przykład na 2-3 minutki takiej zabawy, dać szczeniakowi przerwę i na przykład zrobić jeszcze jedną taką krótką sesję.
A powiedz mi, jeśli rozpoczynamy takie zabawy czy sesje treningowe w okresie zimowym, temperatura poniżej zera, to na co ty zwracasz uwagę albo na co my powinniśmy jako właściciele szczeniaków, młodych psów zwrócić uwagę?
Pierwsze, co musimy pamiętać i co mi się od razu nasuwa, to jest oczywiście odpowiednia rozgrzewka, czyli jeśli wcześniej piesek nam trochę zmarzł, gdzieś tam musieliśmy dojechać, dojść na to miejsce, w którym chcemy poćwiczyć, no to musimy takiego szczeniaka troszeczkę rozgrzać i tutaj w przypadku szczeniąt po prostu z 10 minut, 15 takiego spaceru na smyczy, żeby się rozchodził, żeby organizm zaczął pracować na trochę wyższych obrotach. Po drugie, bardzo Was uczulam na podłoże w trakcie takich zabaw w zimowej atmosferze. Jak jest zmrożona trawa, zmrożona ziemia, to niestety jest bardzo niebezpieczne. Po pierwsze, nie ma amortyzacji, a szczeniak sam nie ma już dobrej amortyzacji, bo nie ma jeszcze tak zwartego układu ruchu, więc niestety na przykład rzucając piłkę na zmarzniętej trawie, no łatwo się jest dorobić jakichś problemów. I po drugie może być też ślisko, czyli mały szczeniak nie może złapać przyczepności, bo nie może na przykład pazurków wbić w trawnik. I tu jest łatwo o jakieś poślizgnięcia, a jeśli na przykład jesteśmy właścicielami psa takiej rasy, która chociażby ma predyspozycję do dysplazji stawów biodrowych, która jakby ten rozwój dysplazji jest najczęściej na tle niestabilności stawu biodrowego, no i do tego dodamy śliską nawierzchnię i twardą, to niestety są sprzyjające warunki do tego, żeby ta dysplazja wystąpiła.
Oczami wyobraźni zaraz widzę podłogi w naszych domach, mieszkaniach bez dywanów.
Tak, tak. No niestety tutaj popularne jest to, że jesteśmy mądrzy już po szkodzie, czyli z reguły dopiero jak nasz pies ma poważne objawy i gdzieś tam uzyskujemy diagnozę, to o tym myślimy. I na szczęście już coraz więcej na przykład hodowców, jeśli trafimy na fajnego hodowcę, to też uczula na to, żeby zabezpieczyć te podłoża w domu. No bo właśnie tym bardziej jak się zdecydujecie, no nie wiem, takie pierwsze bardzo popularna grupa psów, która przychodzi mi do głowy, to są retrievery. One mają często skłonność do dysplazji. Owczarki niemieckie mają bardzo duże luzy w stawach. No i jak do tego dodamy niedostosowany ruch i śliskie podłogi w domu, no to niestety jest komplet.
Czyli wracając do zimy, mamy śliskie podłoże, rozgrzewka.
Jeszcze właśnie. Tak, czyli tak, rozgrzewka, śliskie podłoże, czyli uważamy, tak naprawdę sprawdzamy to podłoże. Wolę zrezygnować z treningu niż narażać szczeniaka na jakieś duże taką walkę o przetrwanie na przykład w trakcie zabawy. I trzecie co, to ja wiem, że jeszcze kilka lat temu to było traktowane jako taki mocny kaprys właściciela, fanaberia, o to jest dobre słowo, natomiast zdecydowanie zaleca się ubieranie szczeniąt w takich już temperaturach, no w przypadku niektórych ras, na przykład krótkowłosych, malutkich piesków, to już nawet w okolicach jak jest 5 stopni na plusie, jeszcze jest wilgotno, to już są niesprzyjające warunki.
Fanaberia.
I tutaj szczególnie zwróćcie uwagę na okresy bez ruchu, czyli jeśli na przykład idziemy na spacer, a później, nie wiem, chcemy się zatrzymać gdzieś na ławce, na kawę, nawet wchodzimy z zimnego pomieszczenia do jakiejś restauracji, czy idziemy na przykład ze szczeniakiem na psie przedszkole i takie zajęcia trwają, my tam sobie ćwiczymy, to ja uważam, że dobrze jest takiego szczeniorka gdzieś tam zabezpieczyć, bo no nie trudno chociażby o jakieś zapalenie płuc, zapalenie pęcherza bardzo często się u szczeniąt zdarza, więc jeśli widzicie, że wasz piesek się trzęsie albo na przykład ma niechęć do ćwiczeń, to może to być niechęć, która wynika właśnie z takiego mega dyskomfortu spowodowanego niską temperaturą.
Czyli ubranka to nic złego.
Dokładnie, dostosowane ubranie, takie, które też nie ogranicza ruchu u psa, bo to jest też ważne, czyli może nie jakieś tam takie fikuśne wdzianka, ale dobrze dostosowana jakaś kurteczka. Teraz jest bardzo dużo produktów z takich technicznych materiałów i to się naprawdę super sprawdza. Ja też na przykład swoje psy w takich skrajnych temperaturach często ubieram, jak kończymy spacer i wsiadamy do samochodu. Samochód jest wyziębiony, one są transportowane, przewożone, bardzo lubią w swoich klatkach, w swoich transporterach. No i chcę też uniknąć tego, że gdzieś tam mi się wyziębią, więc na spacer na przykład chodzą na golasa, ale w okresie właśnie bezruchu mają ubranka, które po prostu zakładam, żeby gdzieś tam uniknąć jakichś skutków ubocznych tego wyziębienia.
Już trochę o tym rozmawiałyśmy, ale może tak podsumujmy, co powinno nas skłonić do tego, żeby pomyśleć o wizycie u specjalisty, nie wiem, psiego ortopedy czy fizjoterapeuty. Jakie symptomy ze strony psa powinny nam absolutnie zapalić taką lampkę w głowie?
No to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że my niestety mamy taką manierę, ja to zawsze porównuję do naprawiania samochodu, że jedziemy do mechanika już wtedy, kiedy nie da się jechać tym samochodem.
Okej, czyli nie mamy w ogóle profilaktyki.
Dokładnie, dokładnie. I ja też często gdzieś tam się przewijają pacjenci, którzy się zgłaszają ze szczeniakiem, że coś tam ich zaniepokoi. No więc co nas powinno zaniepokoić? Na pewno powinno nas zaniepokoić jakakolwiek niechęć do jakiegoś typu ruchu, który na przykład wcześniej pies wykonywał. Czyli na przykład lubił, nie wiem, wchodzić sobie już na kanapę, urósł na tyle, że wchodzi na kanapę, albo otwieramy drzwi od domu, a on wstaje i wybiega, tak? Gdzieś tam mamy jakieś kilka schodków, po których on lubi wchodzić, bo na przykład, nie wiem, tam jest sypialnia, w której z nami przebywa. No i jeśli w przypadku któregokolwiek z takiego ruchu pojawi się niechęć albo jakiś dyskomfort, czyli pies na przykład zawsze w tej sytuacji wstawał, zrywał się i chciał z nami iść, a teraz leży, nie ma ochoty wstać, albo po wstaniu potrzebuje chwili, żeby zastartować, to to jest pierwszy objaw często bolesności. Ta bolesność, psy rzadko pokazują bolesność w trakcie ruchu. Więc to, że on biega i się cieszy, to nic nie znaczy. Musimy być też bardzo czujni w takich momentach właśnie ruszania z miejsca i po prostu, tak jak mówię, kiedy pies odmawia jakiegoś ruchu. Po drugie, taki nieoczywisty objaw to jest często nasilenie albo pojawienie się problemów behawioralnych. Czyli na przykład nasz szczeniak, nie wiem, witał się z innymi pieskami na osiedlu, a nagle jak pieski chcą go powąchać, to zachowuje się karygodnie. I oczywiście my pierwsze kroki kierujemy gdzieś tam do trenera, do behawiorysty. To jest okej. Ja mam bardzo dużo pacjentów skierowanych od behawiorystów i trenerów, dlatego że jeśli zaczynamy nawet pracę behawioralną nad zachowaniami psa, to powinniśmy wykluczyć przyczyny zdrowotne takiego niepożądanego zachowania. Więc jeśli wasz pies jest bardzo nerwowy, bardzo tak nieoczywiście reaguje w jakichś sytuacjach i to na przykład może być niechęć do dotyku przez właściciela, niechęć do spotkań z psami, oszczekuje inne psy albo ucieka raczej w takie zachowania lękliwe, chowa się gdzieś, nie chce nawiązywać interakcji. To wszystko często też jest pierwsza oznaka problemów ortopedycznych. I oczywiście trzeci element, który jest bardzo widoczny, to jest kulawizna. Czyli ewidentnie pies pokazuje...
No to już trudno przeoczyć chyba.
Tak, to już trudno przeoczyć, natomiast uwierz mi, że ludzie to bagatelizują. I na przykład mówią, że zgłaszają się do ortopedy, kiedy pies już chodzi na trzech nogach, bo wcześniej to mu tylko cierpła nóżka po wstaniu. Jeśli ścierpnięcie, zesztywnienie po wstaniu dotyczy jednej kończyny, czyli ewidentnie pies utyka na którąś łapę, to po prostu jest czerwone światło i na sygnale należy szukać terminu u psiego ortopedy, bo naprawdę to raczej zawsze jest wskazówka już, że coś niepokojącego się dzieje.
A przejdźmy do nieco starszych psów. Powiedzmy, że mamy psa, który już etap wzrostu ma za sobą, ma około 20 kilogramów. Jak dobrze rozpocząć takie aktywne życie właśnie z psem dorosłym, średnia, duża rasa?
Pierwsze co, to wrócę do tego, co już mówiłam wcześniej, czyli żeby dbać o progresywny trening. I musimy po prostu stopniować te obciążenia, które chcemy gdzieś tam nam się wymarzyły, żeby z psem realizować jakąś aktywność. Jeśli, nie wiem, chcemy biegać z nim przy rowerze, zabrać go w góry, trenować agility, frisbee, co jest teraz bardzo popularne, no to powinniśmy zacząć od po prostu zwiększania takiej aktywności codziennej. I ja Myślę sobie, że takie okienko, które jest w miarę bezpieczne, to jeśli założymy sobie takie 4-6 tygodni zawsze wdrożeniowe, czyli po jakiejś przerwie, po właśnie tak jak zaczynamy treningi, czy jak na przykład, nie wiem, nie daj Boże, nasz pies się skontuzjował, czy miał jakieś ograniczenie ruchu, to zawsze te 4-6 tygodni pierwsze powinno być takie wdrożeniowe, kiedy dokładnie.
Czyli rozbiegowe 1,5 miesiąca.
Wydłużamy spacerki, gdzieś tam wplatamy właśnie zabawę zabawką, żeby ten ruch był bardziej intensywny podczas tego spaceru. Możemy dodać jakieś ćwiczenia fizyczne, które właśnie fizjoterapeuta nam może dobrać, żeby przygotować naszego psa do sportu. No i ja jestem fanatyczką i jestem tego świadoma, że mam na to uczulenie, ale waga psa. To, co powiedziałaś odnośnie wagi, niestety często się sugerujemy, po pierwsze dawkowaniem na opakowaniach bardzo mocno się sugerujemy, czyli właśnie my nie traktujemy tylko jako sugestię, tylko tyle mój pies powinien jeść. I po drugie patrzymy sobie na przykład na wzorzec rasy, tak? I myślimy sobie, no dobra, tam border collie ważą około 20 kg. Są takie, które ważą 11-12 i to jest ich waga docelowa. Więc tutaj też nagrywaliśmy odcinek na ten temat, na temat oceny kondycji psa, i więc słuchacze mogą sobie do tego wrócić.
Mhm.
I naprawdę nadwaga będzie bardzo dużym przeciwwskazaniem do rozpoczęcia aktywności z takim młodym psem, bo jeśli dodamy do tego nieprzystosowany układ ruchu, no to niestety połączenie jest ciężkie. I to, co jeszcze chciałam powiedzieć, bo teraz jak w trakcie jak to nagrywamy, to akurat jest taki okres, że robi się coraz cieplej. I pamiętajmy o tym, że młode psy często mają jeszcze troszeczkę problem z termoregulacją, z przystosowaniem się do takich cieplejszych dni. Więc już nawet jak jest tak powyżej 15-18 stopni i świeci słoneczko, to młody pies bardzo często może odmawiać aktywności.
Za ciepło?
Za ciepło, po prostu przegrzewa się, jego organizm jeszcze nie potrafi sobie z tym poradzić i wtedy ważne jest to, że jeśli na przykład wiecie, że akurat o tej porze dnia, kiedy jest naprawdę wysoka temperatura, musimy się udać na spacer, po pierwsze musimy zabrać na pewno ze sobą wodę, po drugie można tak dobrać trasę spacerową, żeby gdzieś tam jednak w cieniu się odbywały te ćwiczenia czy ten trening, gdzieś nad wodą, żeby mógł pies miał możliwość się schłodzić. No i ja jeszcze też zawsze mówię o tym, tak jak powiedziałaś, w kontekście takiego holistycznego przygotowania, że jeśli planujemy jakieś większe aktywności, oprócz zwykłych spacerów, to warto rozważyć taką kontrolną wizytę u ortopedy i wykonać kontrolne zdjęcia RTG, czy nic się z tymi stawami nie dzieje, żebyśmy wtedy wiedzieli, że na przykład musimy dłużej poczekać z treningami, bo jeszcze mamy jakieś tam luzy w stawach. I chyba to tyle.
No dobrze, to jeszcze mi przychodzi do głowy, że wiesz, są takie sytuacje, że uwięzieni w domach wiele miesięcy, my, nasze psy, przyjdzie w końcu ten moment, kiedy możemy wyjść i mamy już psa naprawdę dorosłego, 5-6-letniego i postanawiamy, że okej, dobra, ten sezon będzie nasz. Podobnie 4-6 tygodni rozbiegówka, czy jeszcze masz jakieś rady dla takich właścicieli psów?
Na pewno jeśli chcielibyśmy rozpocząć jakąś aktywność sportową albo wrócić, to ja naprawdę gorąco zachęcam do takiej ścisłej współpracy z trenerem danej dyscypliny.
Bo takie osoby też potrafią bardzo obiektywnie ocenić kondycję naszego psa i na przykład powiedzieć nam, że no jeszcze się trzeba troszeczkę wstrzymać. Natomiast jeśli mówimy o takich aktywnościach w stylu długie spacery, gdzieś tam właśnie wycieczki, że chcemy na weekend wyjechać i zabrać ze sobą psa, to myślę, że te może do 2 miesięcy takie przygotowawcze ćwiczenia i tutaj chociażby wydłużanie tego okresu spacerowego. Oczywiście wymaga to od nas wysiłku, prawda? No bo nie wiem, wracamy z pracy, to musimy ten spacer dłuższy jednak odbyć. I ja też bardzo często u swoich psów, jak przygotowuję je do sezonu, na spacerach funduję im taką aktywność interwałową. Czyli na przykład 10 minut sobie idziemy spokojnym tempem, później 2-3 minuty ja im organizuję jakoś czas, żeby im podnieść tętno, bawimy się zabawką, poszukujemy gdzieś tam tej zabawki, robimy jakieś sztuczki i znowu 10, na przykład 12 minut idziemy spokojnym tempem i znowu 2-3 minuty aktywne. I stopniowo sobie skracam czas tej przerwy albo trochę wydłużam czas aktywności. I to bardzo fajnie też buduje taką bazę właśnie fizyczną, bazę sprawności fizycznej, żeby pies po prostu był w stanie docelowo troszeczkę więcej wytrzymać.
Czyli zupełnie jak z człowiekiem. Nie da się wstać i być sportowcem.
Nie da się i to też fajnie, że o tym powiedziałaś, bo często jak ja trenuję psie sporty też ze swoimi psami i bardzo często spotykamy się z takimi zarzutami, że to jest wykorzystywanie naszych psów, że na starość to one na pewno nie będą mogły chodzić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast skutki niedotrenowania mogą być takie same jak skutki przetrenowania. Czyli okej, to, że jakiś jamniczek, który chodzi na kółko wokół bloku po tam, nie wiem, półgodzinnym spacerze z zabawką czułby się źle i kulał, to nie znaczy, że mój pies tak się czuje. Więc tak jak mówisz, jakby to przygotowanie będzie odgrywało ogromną rolę i nawet jeśli macie na przykład psa, który ma stwierdzone jakieś problemy ortopedyczne i weterynarz wydał zgodę na aktywność fizyczną, to tym bardziej jest ważne to przygotowanie, ponieważ dobrze przygotowany sprawnościowo pies będzie miał mniejsze objawy. Czyli mamy psa na przykład z delikatną dysplazją, prawda? No to jest w ogóle, obecnie to jest bardzo...
Mamy.
Mamy, tak, mamy. Ja na przykład mam psa, który ma w młodości miał zdiagnozowane problemy z kręgosłupem, z odcinkiem lędźwiowo-krzyżowym i ta suczka ma teraz 10 lat i jak idzie do jakiegokolwiek weterynarza na wizytę, to nie chcą uwierzyć, że zdjęcie rentgenowskie należy do niej, ponieważ obraz kliniczny, czyli jakby stan psa, samopoczucie jest super, a zdjęcie wygląda bardzo kiepsko. Ale to jest właśnie zasługa przygotowania takiego fizycznego i tego, że ona jest w bardzo dobrej formie. Więc zachęcam do tego, żeby jednak poruszać swoim psem, zanim będziemy chcieli gdzieś tam z tej sprawności korzystać.
Czyli tak krótko podsumowując naszą rozmowę, czyli robimy to z głową, stopniowo.
Tak jest.
Zaczynamy zawsze od spacerów. Dajemy sobie czas i czas naszemu psu.
Zwracamy uwagę na sylwetkę, na wagę psa, bo nadwaga, czyli to dodatkowe obciążenie, to są dodatkowe kilogramy, które niestety nie pomogą.
Tak, i tutaj, przepraszam, że ci się wtrącę, ale tak obrazowo odnośnie tej nadwagi, bo tak jak mówię, to ja na to bardzo <laughs> zwracam uwagę. Jeśli na przykład wasz 20-kilogramowy pies ma 2-4 kg nadwagi, to tak jak na przykład kobieta 60 kg miałaby 6-12 kg nadwagi. To jeśli powiem wam, że 10-20% masy ciała przybierzecie, to nam się to wydaje dużo, prawda? No 10 kg nadwagi to uważam, że to jest bardzo dużo. A dla naszego psa 10% jego masy ciała to uważamy, że no, ma niedużo do zrzucenia. Więc zawsze patrzmy jakby procentowo, jaki to jest ta nadwaga, jaki to jest procent masy ciała naszego psa, a nie ile to jest w kilogramach, ile pokazuje nam waga.
I nie bójmy się korzystać z porad i pomocy specjalistów.
Dokładnie tak. Jeśli mamy wątpliwości albo na przykład czujemy, że po prostu nie mamy na tyle doświadczenia, nie mamy na tyle wyczucia, to jest na przykład nasz pierwszy pies, z którym chcemy coś trenować, można śmiało wybrać się do ortopedy bądź do fizjoterapeuty na taką kontrolę, czyli nie musi nic naszemu psu dolegać, żebyśmy trafili do gabinetu. Można zrobić kontrolę, gdzie na przykład fizjoterapeuta zbada psa i powie, czy na któreś partie mięśniowe trzeba zwrócić uwagę, nawet jest w stanie dopasować ćwiczenia, które będziecie mogli robić po prostu w domu sobie.
Serdecznie Ci dziękuję i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ja również dziękuję. Na razie.
To już koniec. Dzięki za przesłuchanie całości. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i chcesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych rozmowach z ekspertami, pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz podcast. A jeśli masz ochotę na jeszcze większą dawkę sprawdzonej wiedzy na temat czworonogów, koniecznie odwiedź stronę johndog.pl i sekcję Know-how. Znajdziesz tam mnóstwo materiałów, które tworzymy we współpracy ze specjalistami, między innymi lekarzem weterynarii, fizjoterapeutą czy behawiorystą. Zachęcam również do odwiedzenia naszego kanału na YouTubie oraz profili na Facebooku i Instagramie. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia w następnym odcinku.